Dzień dobry moi Państwo, witajcie. Witajcie z nami w województwie łódzkim. Ze mną Renata i Ewa z Koła Gospodyń Wiejskich Kolonii Myśliwczów.
Witamy.
Tak. Wszystko dobrze powiedziałem?
Bardzo dobrze.
Co robicie? Od czego zaczynamy?
Zaczynamy od zupy z brukwi.
Okej. A nasz główny bohater, czyli drób?
Brukiew i tak, i tak, na drobiu.
Brukiew, dobra. Na drobiu. Yy, jakich części drobiu używacie? Co będziemy robić?
Używamy piersi wędzonej.
Pokażcie, pokażcie. A, okej.
Tak.
A wędzona już, obgotowana, dobra.
Tak, wędzona, tak. I łódko oraz żołądki.
Mhm. Żołądki, też kurze.
Tak.
Okej. Dobrze. Od czego zaczynamy? Ja przejąłem sobie koleżankę brukiew, bo ona jest zawsze piękna i fantastyczna, zdrowa, chrupiąca. Chcecie, żebym ją obrał?
Tak.
Poprosimy. Najpierw wrzucamy mięsko do garnka, do zimnej.
Do zimnej? Dobra, mamy.
Poproszę Cię, może weź pokroi, pokroimy.
Jest woda. Włączmy, włączmy.
Pierś na takie drobniejsze elementy, ponieważ wydobie, wydobędzie się wtedy ten smak wędzonki.
Mhm. A, wędzonki, dobrze.
Tak.
Mogę odpalić ogień?
Tak, jak najbardziej.
Ewa? Dobrze. Zaczynasz od żołądków, od zimnej.
Tak, wrzucam żołądki.
Dobra. Fajowo. I później te elementy. A coś robicie z, z całym udkiem?
Udkiem? Nie, ono może iść w całości, ponieważ później jest obrane i będzie to mięsko zmielone.
Okej. Powiedz mi, no bo tak naprawdę klasycznie rosół robi się na kurze. Skąd ta wędzonkowość i te podroby? No bo to tak trochę inaczej.
Troszkę inaczej, ale bardzo to fajnie wychodzi w pulpecikach.
Okej.
A wędzonka nadaje nam takiego aromatu.
Trochę jak żeberko. Trochę jak żeberko, nie?
Troszkę jak żeberko, ale efekt jest może nawet lepszy.
Świetnie. Dobrze, to już dorzucamy. Czy jakieś zioła używacie do tego?
Nie, nie.
Nie. Nie. No też często się powtarza właśnie. Ja też jeżdżąc dużo po kołach gospodyń wiejskich, właśnie widzę, że takie święte trio, które ja gdzieś tam mam, wiecie jakie na pewno jest, liść laurowy, ziele angielskie i, i pieprz, ono czasami się nie pojawia.
Ja tutaj bardzo y, lubię dodawać gałkę muszkatołową, ponieważ tak, ona tutaj dodaje i aromatu i powoduje to, że ta zupa też jest troszkę rozgrzewająca.
No właśnie. O, serio? Ekstra. Jeśli chodzi o podroby, to też ważne, że podroby zawierają bardzo dużo żelaza hemowego. Jest trochę tak, że mówi się, że mięso zawiera żelazo. Ono jest, ale szczególnie właśnie podroby mają żelazo hemowe, tak, które się lepiej wchłania i w mniejszej ilości, nawet jeśli jest w zawartości tego mięsa, to szybciej i lepiej się wchłania niż chociażby z zielonych rzeczy, pietruchy czy słynnego szpinaku.
Y, y, jakaś kostka, kawałki?
Nie, dowolna wielkość.
Dowolna.
Możemy drobniej, żeby nam się to szybciej po prostu ugotowało.
Bo my to blendujemy, no na, dobra.
Będziemy to tak. Tak. Mięsko mielimy, warzywa blendujemy, więc nie musimy tutaj bardzo przywiązywać wagi do tego, żeby to miało jakiś specyficzny.
Dobrze. Dobra, mogą być takie paluchy?
Mogą.
Wrzucamy. Dobrze. Powiedz mi, czy ty solisz to, czy później?
Troszeczkę niech się to pogotuje i dopiero będziemy solić.
Dobrze. Zupa nam się grzeje.
Tak.
Wyciągnęliśmy już trochę przygotowane nasze mięso.
Tak.
Mamy mięso z kurczaka, mamy nasze obgotowane żołądki plus wędzonego.
Wędzonkę. Tak.
Tutaj coś się pojawiło nowego. Co tu mamy?
Namoczony chlebek.
Kręćcie, dziewczyny. Renata, dawaj, wrzucaj do środka.
Moja babcia już robiła zupę brokułową, brukwiową, przepraszam.
Brukwiową, tak.
No, była to zupa taka bardzo pożywna.
Jasne. Ale babcia nie mieliła, a wy mielicie.
Babcia nie mieliła, babcia przecierała to przez sito.
A jednak też, czyli też była gładka.
Też, też była gładka.
A, to myślałem, że po prostu z kawałkami. Super. Powiedz ty mi, po co ta mąka tu? Jak nie smażysz?
Nie smażę, ale kiedy robię już pulpeciki, kiedy dołożymy już wszystkie składniki, czyli przyprawy i tutaj jeszcze jajeczko, obtaczam, robię kuleczkę i lekko obtaczam w mące i wrzucam to na wrzątek.
Aha. Dobra. Rozumiem. No tak, ta mąka spowoduje, że one się do, do, lekko obkurczą, nie? Tak. Powiedz mi, e, jajko pewnie raz, e, jeśli chodzi o przyprawy do środka, co?
Pieprz, sól.
Pieprz, sól. Dobra, i to mieszamy, wyrabiamy i tak naprawdę mamy e, sprawę gotową. Dobrze, okej, masa jest gotowa, wyrobiona. No dobrze, no to co? Możemy zacząć robić pulpeciki.
Tak.
Duże, małe?
Takie no, troszeczkę mniejsze od piłeczki ping-pongowej.
Dobra. Daj też zrobię jednego.
To jeszcze.
A bo ty łychą bierzesz.
A.
Ile masz? Tyle? Poka.
No tak.
Może być. To słuchaj. No to co? To siup. A, rozjechał się. Zaatakowało cię. Dobrze, nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało. Świetnie. I ile czasu one się gotują? Bo ty mi to już raz powiedziałaś.
One tak do wypłynięcia i jeszcze może około minutki.
Czy jak z pierogiem. Dobra. Hop. Ale mamy ich. Zupa przemielona. Jeszcze sobie ją lekko doblendujemy. Spróbujmy go. Paruje. Jest piękny. I mówi do mnie, zjedz mnie Steuer.
I na pewno dobry.
Jedzcie, jedzcie. Zdecydowanie.
Popróbuj.
Na pewno dobry, na pewno też gorący. Jak parowóz. <laughs> Gorący. Ale dobre. Blendujemy. Dość tego, dość zabawy. Dobra. Aj, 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 aj. Ładnie, ładnie zrobiona. Ostatnie blendiren. I co? Ciach. Ja wyląduję sobie zupą tą. Aj, aj, aj. Gotowy do przyjęcia pulpetów. I z wysokości sypiemy natką.
Proszę bardzo.
Cztery?
Cztery podwydział.
Dobrze. Bardzo ładnie. Pięknie. Ja lubię trzy jakoś tak nieparzyście, ale jak niech są cztery, niech będą cztery.
No, cztery. Jak stokroteczka.
Świetnie.
No fajnie. No dobrze. Moi Państwo, nasza pierwsza zupa jest gotowa razem z klopsami drobiowymi. Słuchajcie, to co ważne, to spróbujcie zobaczyć te przepisy, spróbujcie je odtworzyć i rozsmakować się w naszym polskim drobiu. Bierzemy się za drugie?
Polecamy.
Drugie danie. Z czego się składa? Co robimy?
Kieszonki z filetów drobiowych nadziewane serem kozim z czosnkiem niedźwiedzim.
I, a te kieszonki? Nie.
Nie te kieszonki.
Nie, tamte kieszonki.
Drobiowe kieszonki, tak.
Dobrze. Pokazujcie, z czego się składa danie. Pierwsze to filet z kurczaka, czy to jest indyk?
Filet z kurczaka.
Kurczak.
Piersi z
Dobra.
Ale może również być indyk.
kurczaka.
To wtedy będzie taka kieszeń wielka, jak sakwa Meksykanina z wąsem.
Tak, to będzie wtedy większa kieszeń.
Dobra. <laughs> Okej. Okay. Do tego ziemniaki?
Tak.
Ziemniaczki będziemy piekli osobno yy, z przyprawami.
Dobrze. Róbmy. Co mam do zrobienia? Dawajcie coś. Ziemnioki pokroję. Dwa.
No można tak.
Eee, frytki?
Nie, nie, w ósemeczki, w łódeczki.
Nie, łódeczki. No, łódeczki, no ja to nazywam łódeczki.
Łódeczki, proszę bardzo. No tak jak łódzkie, to musi być łódka, wiadomo, nie?
Tak.
Raz, dwa, trzy i cztery. Czy dobrze Ewka kroję?
Dobrze, dobrze.
Dobrze. Czym
Ziemniaczki były oczywiście myte.
oczywiście były myte?
Nie tak.
Chcieliśmy to podkreślić.
I w skórkach.
I w skórkach.
W skórkach.
Bardzo fajnie. Do tego co? Olej?
Do tego olej.
Sól, pieprz. Macie wszystko po
Tak, sól,
Tutaj mamy
swojej stronie. A ja mam tutaj taką, olej taki.
pieprz.
W profesjonalnej, małej, żółtej buteleczce. Z góry czy z dołu?
Z góry.
Można pieprzyć w międzyczasie.
Ze szczerego serca.
Ze szczerego serca.
I tymianek.
Dobra. A, tymianek.
tymianek.
Fajnie. I co, piec?
I pieczemy tak w piekarniku.
Ile? A jeszcze coś posypałaś?
To jest pieprz ziołowy.
A nie gałka znowu?
Nie, nie, to jest pieprz ziołowy.
A.
I tu jeszcze mamy ostrą paprykę.
Dobra. To ja się poświęcę. Zrobię mieszu, mieszu i wejdę do piekarnika z nimi.
Tak, tak.
No to super.
Dobrze.
sto osiemdziesiąt stopni, dwadzieścia trzydzieści minut, nie więcej.
Okej, dobra. Robimy. No to kieszonki. Na czym polegają kieszonki? Czy wy nacinacie pierś z kurczaka i wkładacie do środka?
Nie, przecinamy wzdłuż,
Tak. A, czyli puste, żeby się pieniądze nie wysypały z tej kieszonki, jak przetniesz.
można tak powiedzieć.
Zetniemy wykałaczkami.
Tak, rozpinamy łykałaczkę.
A, dobrze. Bardzo dobrze.
Piersi delikatnie rozbijamy.
Rozbijamy, tak. Pieprz, sól.
I tyle.
Tak, stawiamy na natura.
To ja najpierw skoczę do piekarnika z naszymi ziemniakami.
Może z drugiej strony jeszcze, wiesz?
Yy, sto osiemdziesiąt?
Tak.
Ile minut?
dwadzieścia trzydzieści.
dwadzieścia trzydzieści.
Tak.
Będziemy widzieć. Zawsze moja mama zawsze mówiła, no właśnie, ale na ile?
Tak, jak się zarumienią, będą.
Jak będą gotowe, to wyjmiemy, nie?
Tak.
Tak jest. Dobra. Sole?
Tak.
I troszeczkę pieprzu.
Dobra, Renia, jeszcze podejdę do Ciebie z solą.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy.
No, z twojej ręki to ła.
Piu, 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 piu. Dzięki. Dziękuję bardzo. I pojawił się jakiś tutaj ser.
Tak.
O, dobrze pachnie.
To jest ser kozi, wytwarzany przez naszą koleżankę z czosnkiem niedźwiedzim.
Koza. Mhm. Okej.
Ma taki specyficzny, ostry zapach.
Bardzo fajny, ostry kozi smak.
Tak.
Cudownie. Fajnie on się też komponuje z mięsem drobiowym.
Tak.
To bardzo dobre połączenie. Mhm.
Robimy z tego taką kuleczkę, którą wkładamy, no może wałeczek, który wkładamy do środka.
A, okej. Niech będzie wałeczek.
No i spinamy to jako kieszonkę.
Rozgrzewam patelnię, co?
Tak.
Dobra.
Spinamy wykałaczką
I tyle.
i tyle.
No dobrze, czyli co? E, jajko, bułka i na patelnię. Dobra, to tak, olej jest już rozgrzany. To sobie to fajnie.
Tak.
Dobra.
Mam nadzieję, że mam dobre oko.
Na pewno. Na pewno. Czyli to i buła. Świetnie.
Możemy troszkę ogień zmniejszyć, żeby nam się tutaj tak, to tak troszeczkę wolniej smażyło.
Zmniejszyć ogień. Dobrze. Tak, no bo chcemy to jednak dopiec w środku, a nie żeby zjarać z zewnątrz, nie?
Tak. A jeżeli będzie za duży ogień, to ten ser nam po prostu bardzo szybko wypłynie, a tego do końca nie chcemy.
Wypłynie. A chcemy, żeby był zamknięte. Oczywiście. Super. Dobra. Druga kieszeń.
Tak.
I trzy, i cztery. Powiedzcie mi, czy ten obiad bywa u Was na jakieś specjalne okazje? Czy to jest coś, czym się chwalicie w jakichś konkursach regionalnych, czy...
Z serem kozim tak, chwalimy się i naszym drobiowym mięsem też się chwalimy.
Tak. Mhm.
Jeżeli jeszcze jest tutaj z naszych lokalnych podwórek, to tym bardziej.
Super.
Drób jest tutaj u nas szeroko y, hodowany.
Mhm.
Panie chowają nie tylko kurczaki, ale też mamy indyczki, perliczki.
Perliczki, tak.
Tak,
Kaczki, gęsi.
Rosół z perliczki, kaczki, gęsi, świetna sprawa, nie?
tak. Indyki białe, czarne i brązowe. Okazuje się, że są też kaczkogęsi.
Kaczko gęsi, są tak. różne, różne mieszańce, tak. Moi Państwo, my oczywiście gotujemy z drobiem. Rozsmakujcie się w polskim drobiu, bo jest naprawdę bardzo smaczny. Zobaczcie, te wszystkie przepisy są u nas na naszej stronie i oczywiście na naszym, na naszym YouTubie, na którym jest film. No dobra, to co? Lewa, prawa? Ile z jednej, ile z drugiej?
Do zarumienienia.
Zajrzę pod pierwszą, co? Już taki...
Tak, o, już jest piękna.
O, piękna, złota jesień, chciałoby się powiedzieć.
Złota.
Świetnie.
Wypływający ser daje nam sygnał, że już temperatura w środku jest odpowiednia.
Gasimy?
Tak jest.
Gasimy. No dobrze. To słuchajcie, ja wam to będę wyciągał, ale jeszcze najpierw ziemniaki.
Tak.
Ok? Dobra.
Renia, idę do Ciebie na dechę. A, bo dobra, będę tu, a tam będziesz, widzę, już złapałeś jakąś zieleninę.
Proszę bardzo. Tak, do przystrojenia.
Uwaga, Ewa, bo jest gorące. Dobra?
Tak jest.
No dobrze, od czego, moje pani, zaczynamy? Jak to kładziemy?
Listek sałaty.
Mm, ładne.
Teraz nasza pierś, nasza kieszonka.
Jest kieszonko pierś. Gdzie mam wylądować?
Na środeczku.
Siup. Jestem. Cudownie. Druga tu?
Tak.
Dobra. Oj, to będzie piękna, złocista. Ho, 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 ho. Przemawia do mnie. Pięknie. Te dwie na później.
Dorobimy.
I co? I pomidor, i żurawina.
A, troszkę.
Ciepłe, co? No muszą być na ogniu gotowane. Fajnie. No dobrze. Zupa za nami. Drugie też już e, kończymy.
Tak. Tak.
E, mówiliśmy też o tym, że nie dodajemy żadnego sosu, ponieważ ten e, wyrazistość tego sera koziego plus aksamitność i, i fajna mm, tekstura naszego, naszej piersi e, z kurczaka dadzą nam doskonałe połączenie. Jak ser i kurczak, to fajne połączenie również z żurawiną.
Żurawiną, tak.